Hej, z tej strony Lucar, witam was w kolejnym odcinku Rocketa i mamy nową aktualizację, nowy tryb. Heatseeker tak zwany. Na streamie już chwilkę w niego pograłem z Lożkiem, także dosyć nam się podobał. O fuck. Trzeba jeszcze do końca hitboxy poogarniać, bo się zupełnie inaczej gra niż tradycyjną grę. Fuck. Prawie się udało. A widzę, że przeciwnicy ogarniają. To może być fajny mecz. Dwóch na ataku. Ja spróbuję na jakieś podanie tutaj. Nope. Bramkarz jest, także... No właśnie. <laughs> Super zakręca. Tryb jest genialny. Ja też ogólnie powiem, bo obstawiam, że bardzo dużo osób, które jest zainteresowane jednak kanałem, streamami, ten materiał obejrzy, więc nie muszę go specjalnie nazywać, że w głównej mierze teraz się raczej będę na tych streamach chyba fokusował, bo moim zdaniem jest to ciekawsza interakcja i do tego działa całkiem w porządku, ale też przyspieszyło. <laughs> Prawie to jeszcze odbiłem. Na niszczenie nie będę jeździł, bo to jest trochę słabe, ale to jest fajny mecz. <laughs> Jak ktoś nie próbował, to polecam. Ten tryb jest super fun. A wracając. <laughs> e, raczej będę te streamy trzy razy w tygodniu cisnął. Towarzysza mam, więc już jakość powinna być zawsze, nie muszę resetować głupio streamów. Myślę, że jest w porządku. Na Full H D mam ponad jakieś dziesięć tysięcy bitrate'u, więc nawet się przyjemnie ogląda. Ha, bronił. Eee... Fuck. Więc jest w porządku, ale myślę, że na YouTubie też co jakiś czas materiały będą. Aj, dotknąłem przecież. Także myślę, że materiały na YouTubie nie będą tak jak zapowiadałem dwa, dwa razy w tygodniu. Ale raz w tygodniu myślę. Bo jednak streamy trochę czasu zżerają, a przydałoby się też robić jeszcze inne rzeczy. Na studia związane i tak dalej. O, siadło. <laughs> Parę fajnych strzałów nam siadło ostatnio właśnie, jak cały czas na ataku cisnąłem. Próbowałem wyczaić jakieś fajne. Próbowałem sobie wyczaić jakieś fajne hity. I trzeba przyznać, że redirecty są super trudne w późniejszym etapie. Na samym początku jeszcze w miarę się udaje. A, prawie. O, redirect nie, on to ma. Ale jak mi teraz jeszcze uderzą, to jeszcze jestem w stanie.
No właśnie coś takiego. Tylko się niestety odbiło od słupka, ale właśnie to ma potencjał, nie? To naprawdę można się fajnie bawić. Jak się, jeszcze się nie trafia kolesia, który tylko jeździ i niszczy, to jest spoko. Ogólnie ja szanuję niszczenie i wybijanie. Ale Loczka to triggerowało na przykład, kto był, ten wie. <clears throat> Streamy są zapisywane też, więc jak ktoś chce, może wejść na kanał i w sekcję filmy tam wbić. Powinny być wszystkie transmisje zapisane, oprócz jednej, która po prostu zniknęła. Nie wiedzieć czemu. Pewnie jakieś prawa autorskie, jakaś zła piosenka mi się puściła, czy cokolwiek. Ale reszta jest w porządku. Zresztą słuchać chyba, że mam trochę małą chrypkę po tamtych streamach. Bo jak ten tryb wyszedł, to miałem tradycyjny trzygodzinny stream. I potem wieczorkiem sobie... I potem wieczorkiem jeszcze zrobiłem też... <laughs> Wieczorkiem zrobiłem jeszcze kolejne jakieś trzy godzinki chyba, dwie godzinki. Także trochę gadania było. O, spieprzyłem. Ale mówię, jak się już będzie powoli przyzwyczaić do tej gry, to naprawdę fajne hity mogą wchodzić. Fuck. Za bardzo jeszcze zakręciło przede mną. Ale tryb jest genialny. Mam nadzieję, że wrzucą go do tych fan trybów na rankedowych. Chociaż ranked może być trochę wnerwiający, nie mówiąc aż tak brzydko. Chyba poprzeczka. Jop. To też nie wejdzie. Ja teraz może trochę bardziej defensywnie pogram, żeby było też z innej perspektywy. A propos defensywy właśnie wyleciałem. Nie, już tego nie będę miał jak redirectować. O, weszło. To jest mecz do siedmiu. Mecze są do siedmiu, także... Replaye, nie wiem, mogą być tutaj na tym trybie skrócone czasy replay. Bo moim zdaniem replaye są super nudne na tym trybie. Chciałem ją trochę podbić do góry, ale nie w ten sposób. Zaufałem naszemu, ale no dobra, to wyszło. Nie, nie wezmę tego. Za bardzo na bok poszło. A jeszcze nie była aż tak rozpędzona. W ogóle ja mam wrażenie, że się czasem odbija bardziej, a czasem mniej. Bo czasem to podkręcenie jest takie, że się nie jest w stanie wyrobić. O, dobra, mamy kolesia, który będzie niszczył. Ale na szczęście nie tylko niszczył, dobra. To mogę uszanować. Minąłem dwóch, ale nie skręciło za mocno. Fuck. Chciałem zrobić w kontrę jakąś fajną.
Wejdzie? No, od ścian to jest... O, to wejdzie za to. Ładny save. Jak wejdzie w fioletową, e, różową piłkę, to już jest ponad sto sześćdziesiąt na godzinę chyba. To jest sto sześćdziesiąt sześć to jest max. Z tego, co Loczek mówił. Nie wiem, skąd to wie. Doświadczenie życiowe pewnie. <laughs> No i zaraz już po dwóch hitach jakoś... O! Chcia- chciałem fioletową pokazać na materiale, ale za bardzo mi skręciła. Może mi poda w prawo? Nope. Może zablokuje? Nie. Próbowałem. Ale może jeszcze raz mi to poda. Na razie jest jeszcze wolna, to jeszcze mogę... Nie, bez szans. Pinch jakiś? Fuck. To może wejść. Ładny save. Te są super trudne, tak od boku stricte. Dobra, ten będzie na bramce się... Ma to weźmie chyba. Nie będę go fejkował. Bez szans to było. No. Przy tej szybszej muszę po prostu do bramki wracać. Bo tu nie mam szans żadnych bloków redirectów zrobić. Ale na początku jeszcze mogę wyjeżdżać. Dobra. Gdyby trochę w prawo podał może. Idealna? Jop. G G. Jak ludzie ogarną już wszystkie piłki, to od ścian też już będzie proste do odbijania. Na razie jeszcze działa. Ale tryb jest genialny. Mam wrażenie, że będziemy często go ogrywać to i rumble. Oczywiście nie będziemy tego mieszać, bo nie będziemy potem trafiać żadnych piłek na rumblach. Ale myślę, że raz na streamie to, raz tamto i na pewno nudno nie będzie, także jak ktoś jeszcze nie dał serduszka, to zapraszam. Link w opisie jest oczywiście. Parę osób aktywnych jest. Gdyby się te osoby aktywne na czacie trafiły momentalnie, czyli w jednym fragmencie streama, to byłaby fajna dyskusja. <laughs> Zwykle jest tak, że jedna osoba przychodzi, która jest aktywna na czacie, parę lurkerów, którzy po prostu coś robią innego. I pisze cały czas, więc w sumie mam co mówić, bo mogę dyskutować z tą osobą. Po czym ona musi gdzieś iść, znika i po paru dziesięciu minutach przychodzi kolejna, nie? <laughs> A gdyby to były te dwie osoby, z którymi streamer może pocisnąć, to... Fuck, za mocno. Ale... Aha, bo my we dwóch gramy. Dobra, to ja może trochę bardziej na defensywie będę. Nie. Przestałem boostować, bo bym tylko do bramki bardziej wyleciał. Próbowałem. Ładnie tutaj od ściany się to odbiło.
We dwóch... A nie, już wrócił. A nie, dobra, wszedł. Przepraszam, <laughs> to nie wrócił, to nie rankedy. No halo, odbijesz? Okej, czy on samobóje będzie próbował strzelać? Bo to było dosyć słabe. O, i to może jakoś perfekcyjnie nie, ale do środka będzie fajna. Nie sięgnę jej. Nie, dobra, koleś samobójów nie strzela. Po prostu chyba jakiegoś kick-offa próbował nowego. We trzech chyba to odbiliśmy. Jestem ciekaw, w którym dokładnie punkt ona się wkręca. Gdzie jest centrum? Gdzie to będzie wchodzić? O wow. Jeden nie trafił i od razu wszystkich porobił, bo mu zaufali. Dobra, nie mogę lecieć na blok niestety. Ale mogę zrobić tak. O, chciałem do góry podbić. Ja się zawinęła mi. Fuck. Chciałem ją lekko podwoziem tylko. Mi zaczęła skręcać chamsko. Do góry? Prawie. Do góry? No dobra, nasi to chyba wezmą. Dobra, to teraz ja spróbuję. Nie trafiłem. Trochę moja wina. Za bardzo ją do góry podbijałem. Nie opanowaliśmy już jej. Ale trafiłem ją. Był hit. Był hit. Przepraszam cię, gro kochana. Niestety kick-offa żadnego nie ogarnąłem na ten tryb, więc po prostu biegł w przód. Nie, nie sięgnę tego, ale on mi to zakręci. Bez szans. Nie trafił. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Zapominam, że ona się tak ostro zakręca przy samym końcu lotu. Dobra, ładnie. Ale to się odbija od ściany. Fuck. Myślę, że wyżej będzie. To już jest za szybka, już wracam na bramkę. No. Zablokował mnie trochę. Dobra, zaufam mu. Nice, to może wejść. Fioletowa jest na odcinku fioletowa. No i samobój. A nie, trafił, dobra. O, oni nie trafili. Nice. No także <laughs> ciężko się na tym trybie w ogóle skupić, więc mogę gadać jedynie na replayach. Mój Boże. Myślę, że parę odcinków się pojawi z tego trybu. Póki jeszcze jest. Myślę, że na razie go nie wrzucą na rankedowy, muszą przemyśleć formułę. Myślę, że dwa na dwa byłoby dużo lepszym wyborem.
Wtedy nie ma aż tylu bramkarzy cały czas, nie? Myślę, że to jest najlepszy wybór. O, widzę, koleś też próbuje jakieś fajne hity znaleźć. O, ładnie to obronili. Dobra, bramkarz zgarnął. Zaraz będzie fioletowa. Jeszcze jeden hit, dwa hity i... O. No już będzie fioletowa. Jeszcze nie? A już jest tak szybka, że się już nie da nadążyć za tym. Jezus Maria. O, dzień dobry. Odbiłem. Nie zgadzam się z tym. <laughs> O, ale też było szybko. sto sześćdziesiąt sześć, ej. Na wcześniej nie. A, bo odbiłem, ale i tak weszło. Fuck. No nie. A nie wiem, czemu koleś się wkurzył na ten defending, skoro prawie nam to wyszło. Dobra, on leci. Ja tu jestem na drugiej asiście. Prawie mi to zablokował. Nie, nie wezmę tego. Za mocno zakręciło. <laughs> Tak się niestety nie uda. Jak odbije się od backboardu, to już jest. Dobra, wszedł dobry hit. Idealnie. To jest dobre. Jak nie podbijemy jej za bardzo wysoko, to to, to jest dobry hit. Spróbuję jakiś blok zrobić fancy. A! No, podkręć to jakoś fajnie. Nie, za bardzo. Za wysoko dla mnie. To jest bardzo ciężko określić, pod jakim kątem to poleci. Okej. <laughs> Okay. Widzę, na tym trybie to jest jak dropshot, nie? Po prostu rzucać się na wszystko. Dobra, ściana. Oni za wysoko to podbijają sobie. Ale to może być niebezpieczne. Dobra. Perfekto. O, fuck. Za hit. Nie. Środek będzie. I znowu środek, uwaga. Ale fajna, łatwa. O. Bez szans. To już jest taka szybka. Nice, wygraliśmy chyba. O. Co uważacie o tym trybie? Chcielibyście go widzieć na jakiejś rankedowych? Ja bym go chciał najbardziej na unrankedowych. Chciałbym, żeby te fun tryby nie były rankedowe. Chociaż wiem, że teraz tytuły tam dodali wszystko, więc ludzie się starają, ale...
Był większy fan, kiedy ludzie się aż tak nie spinali o te rangi. G G. Dobra. Ile to trwa ten odcineczek? O, pisze mi czternaście minut. Nie wiem, czy na początku długo tej gry szukało. Mam nadzieję, że... <laughs> Wydaje mi się, że nie, także... Słowem podsumowania. Zapraszam na streamy, wtorki, czwartki, soboty, szesnasta dziewiętnasta. Może zmienię godziny, ale póki tak mi jest wygodniej, najwygodniej to tak zachowamy. Materiały raz, może dwa razy w tygodniu się będą pojawiać. Na streamach głównie Rocket, czasem Northgard z Loczkiem, czasem jakieś inne gry, może Minecrafta wystartuje na modach, zastanawiam się jakiegoś Skyblocka na modach, także wszystko to zobaczymy, ale głównie Rocket się będzie pojawiał, także ja wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w następnych materiałach, trzymajcie się i cześć.